Cześć, to jest film reklamujący mój kurs Fotografia dla początkujących. Kurs online, czyli możecie dołączyć całkowicie za darmo. Zapraszam Was do dołączania zawsze w czwartek o godzinie osiemnastej i w niedzielę o godzinie osiemnastej. To jest kurs, który pozwoli Wam robić lepsze zdjęcia używając aparatów kompaktowych. Zobaczcie sobie, czy to jest dla Was. Może będzie tak, że uda Wam się poprawić swoje zdjęcia całkowicie za darmo, korzystając z mojego kursu. Jeśli chodzi o dzisiejszą lekcję, to mówiliśmy o paru rzeczach, ale chciałbym dziś przewinąć i pokazać Wam coś, co, nad czym wiele osób się zastanawia. Bardzo często możemy sobie myśleć o tym, że w momencie kupna aparatu zastanawiamy się nad jedną rzeczą. Bardzo często ludzie nas, nam zadają pytanie, ile twój aparat ma megapikseli? I jeżeli my odpowiadamy, no jakoś tam wartość, możemy powiedzieć i oni powiedzieli, powiedzą wam, że na przykład oni mają więcej megapikseli, to oni wtedy się czują troszeczkę lepiej, a wy z racji tego, że macie mniej tych megapikseli, to możecie się poczuć gorszymi fotografami. Chciałbym was przestrzec przed tego typu myśleniem, bo to jest myślenie bardzo błędne. Megapiksele jest to ilość najmniejszych kwadracików, które będą rejestrowane na zdjęciach, na obrazach wykonywanych przez nasz aparat. Jak dużo danych nasze media może zarejestrować w jednym, w jednym pliku, w jednym obrazie. Ilość pikseli, jakie można zarejestrować, jakie może zarejestrować nasze media, które możemy potem obejrzeć sobie w powiększeniu. Widzicie tutaj takie powiększenie i widzicie takie krateczki, takie małe pikseliki. To są właśnie nasze piksele. Czyli obraz składa się z pikseli. Jeżeli powiększamy, zobaczcie jeszcze raz, ja Wam tutaj pokażę, w moim programie widzimy zdjęcie modelki. Jeżeli ja zacznę go je przybliżać, przybliżam, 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 przybliżam i okazuje się, że w pewnym momencie zacznę zauważać, zobaczcie teraz, widzimy małe krateczki, widzimy małe piksele. Zaczynamy widzieć piksele. To są właśnie nasze piksele. I teraz ile, to, ile tych pikseli mamy, czy to jest ważne, czy to nie jest ważne. Generalnie to jest ważne, ale nie do końca jest tak bardzo ważne, jak myślicie. Dlaczego? Ponieważ my, wykonując nasze zdjęcia do, do internetu, my musimy brać pod uwagę fakt, że internet nie chce dużych zdjęć, dużych plików, bo wtedy wszystko by strasznie nam muliło. Tak więc pierwszy Aparat, który ja kupiłem, on miał osiem megapikseli. I możecie sobie pomyśleć, on był wyprodukowany w dwa tysiące szóstym, dwa tysiące siódmym roku i wtedy to było osiem megapikseli, to było tyle, ile powinien on mieć. cztery tysiące razy dwa tysiące. Ale zwróćcie uwagę, że do internetu my używamy rozmiarów tysiąc osiemdziesiąt albo dwa tysiące pikseli. I tak musimy te pliki zmniejszać. Jeżeli osiem megapikseli to jest cztery razy dwa, czy tam, nie wiem, trzy i sześć razy dwa i cztery, jakkolwiek to nazwiecie. Jeżeli to jest cztery tysiące megapikseli na jednym boku, to my musimy to zmniejszyć przynajmniej dwukrotnie, żeby uzyskać dwa tysiące megapikseli i czterokrotnie, żeby uzyskać tysiąc osiemdziesiąt megapikseli. Nie? Czyli my z tych ośmiu megapikseli do internetu i tak robimy albo cztery, albo dwa megapiksele. Więc okazuje się, że kupno wyższych ilości megapikseli zupełnie niewiele nam tutaj zmienia, niewiele pomaga. Zwróćcie też uwagę na jedną rzecz. Ten aparat, który jest obiekty-, aparatem z wymienną optyką, z pełnoklatkowym sensorem, ten aparat ma dwadzieścia cztery megapiksele. Zwróćcie też uwagę, że ten aparat w tym smartfonie ma czterdzieści osiem megapikseli. I co? Chcecie powiedzieć, że ten aparat jest dwa razy lepszy od tego? To wam powiem, że jest zupełnie inaczej. Ten aparat jest dużo lepszy mimo mniejszej ilości megapikseli. Także musicie wiedzieć, na czym polega tutaj problem, nasze myślenie, że im więcej, tym lepiej. Tu akurat się do końca nie sprawdza i zawsze do internetu będziemy zmniejszać te zdjęcia do odpowiedniej ilości pikseli, która jest przez internet akceptowalna, dzięki której nasz internet działa szybko. To jest już na razie tyle z mojej dzisiejszej lekcji. Zapraszam Was na, do uczestnictwa w naszych lekcjach zawsze w czwartek o osiemnastej i zawsze w niedzielę o osiemnastej. Prowadzę lekcje online, fotografia dla początkujących całkowicie za darmo. Jeżeli chcecie wziąć udział, napiszcie mi w prywatnej wiadomości, a wyślę Wam linka. Pozdrawiam i zapraszam.